Witajcie na moim kanale, dzień dobry. Dzisiaj przybliżymy sobie pojęcie statusu domicyla, który może mieć wpływ na wysokość waszych podatków. Omówimy sobie zatem trzy typy domicyla. Pierwszy to jest domicile of origin, drugi to jest domicile of choice i ostatni to jest domicile of dependence. Domicile to w skrócie miejsce stałego zamieszkania, siedziba prawna lub miejsce, w którym dana osoba zdecydowała ułożyć sobie życie. Co to zatem jest status domicyla? Wiele osób wybiera życie poza Polską, zmieniając czasem kilkukrotnie miejsce zamieszkania. Dlatego będąc w jakimś systemie prawnym i w jakimś kraju, musimy uregulować sobie kwestie dotyczące stanu cywilnego i części aspektów własności majątku. Dlatego też mowa tutaj o podatkach. Pojęcie domicile i residency zwykle idą w parze, ale dla niektórych celów podatkowych, na przykład dla podatku dochodowego lub podatku od spadków, szczególna mieszanka residency, ordinary residency, domicile czy deemed domicile będzie miała wpływ na wysokość podatku, który będziemy musieli płacić. Każda osoba zatem posiada jeden domicile. W odróżnieniu od rezydentury podatkowej niemożliwe jest posiadanie takiego statusu w dwóch krajach lub nieposiadanie go w ogóle. Rozróżniamy trzy typy zatem domicyla. Domicile of origin to jest domicyl pochodzenia, domicile of choice, czyli domicyl z wyboru i domicile of dependence, który dotyczy osób do 16 roku życia. Domicile pochodzenia nabywamy w chwili urodzenia, zazwyczaj po ojcu lub po mamie, jeśli rodzice nie są po ślubie. Niekoniecznie jest to kraj, w którym przyszliśmy na świat, a domicyla pochodzenia też ciężko jest się wyprzeć, nawet jeśli wyjechaliśmy na stałe do innego kraju. Jeśli zatem urodziliśmy się w Wielkiej Brytanii, na przykład, lub jesteśmy w Wielkiej Brytanii rezydentem podatkowym przez 15 z 20 ostatnich lat, zostaniemy wówczas automatycznie uznani za domicylów w Wielkiej Brytanii. Status domicyla w Wielkiej Brytanii można uzyskać od 16 roku życia, wcześniej w Szkocji, ale trzeba o niego aplikować. Wówczas stajemy się domicylem z wyboru. Do ukończenia 16 roku życia status domicyla pokrywa się z miejscem zamieszkania rodziców lub opiekunów, od której taka młoda osoba jest zależna. Jeśli ta osoba, ten opiekun zmieni domicyl na przykład z wyboru, wówczas domicyl dziecka również ulegnie zmianie. Zwykle w celu uzyskania statusu domicyla w Wielkiej Brytanii musisz przeprowadzić się na stałe do tego kraju i spełnić wiele wymogów, które dowodzą Twojego zamiaru pozostania w UK.
W przypadku braku statusu domicyla możesz skorzystać z wielu korzyści podatkowych. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że status ten ma wpływ na wysokość podatku, który będziemy musieli zapłacić. Dlatego tak ważne jest zrozumieć, czym jest status domicyla i jakie ma konsekwencje podatkowe. Jeśli zatem masz wątpliwości co do swojego statusu domicyla, warto skorzystać z pomocy doradcy podatkowego i porozmawiać z nim na temat tego, jak to wpływa na Twoje podatki. Mam nadzieję, że to wideo jest dla Was wartościowe. Jeśli tak, to proszę o kciuk do góry, no i ewentualnie o to, żebyście też subskrybowali ten kanał. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia. Cześć.